Ziemia nigdy nie była tak zdewastowana jak teraz. Ludzie na skutek wojny nuklearnej wyginęli, zaś ich ostatki i niedobitki pod wodzą kultystów, którzy zawarli pakt z naukowcami, zdecydowali ostatecznie zmienić genom człowieka tak, aby nowe pokolenie w nieco zmienionej formie mogło przetrwać zabójczą radiację. Ten historyczny moment dał początek zwierzludziom, istotom do pewnego stopnia odpornym na promieniowanie. Jednak jak natura ma to w swoim zwyczaju, istoty te nie posiadały hamulców moralnych, ani też zdolności do odczuwania empatii. Ta wykształciła się z czasem po wielu pokoleniach. Koniec końców, na skutek wielu zmiennych, ziemia, z której wyparowały oceany, a chmury częściej niż zwykle spuszczały na grunt rzęsisty deszcz, natura poczęła odbudowywać się, porastając zielonymi legionami pozostałości po niegdyś świetnej cywilizacji. Pomimo pustynnego klimatu w Afryce i części Azji, zieleń zadomowiła się najbardziej na północy i południu. Oceany znów zaczęły przybierać słuszne formy, zaś mieszkańcy planety odbudowali prymitywne skupiska cywilizacji, które dały początek nowym nacjom, kultom, kanibalizmowi oraz tym, co odzyskiwali zapomnianą technologię, by choć po części ulżyć cierpieniom chorych i tym w potrzebie. Gdzieś na dawnej Saharze, z dala od zamieszkałych wiosek betonowych, przez pustynię przemierzał pewien wędrowiec. Był oczywiście zwierzoczłekiem. Jego genotyp wzbogacony był od DNA geparda. Nie był już bezbronnym dzieckiem, a dojrzałym wojownikiem, który otrzymał wiele ran w starciach z kanibalami oraz wędrującymi nomadami, którzy lubili obrabowywać karawany kupieckie. Nie był jednak kupcem, był najemnikiem. Tych, u których się najmował, zazwyczaj płacili uczciwie, głównie przez wzgląd, iż wyglądał na tego, co widział w swoim życiu wiele i nie chcieli ryzykować niepotrzebnej zwady. Lazarius, bo tak się nazywał ów najemnik, był atletyczny, dobrze zbudowany, a przy tym niezwykle szybki i zwinny. Przemierzał pustynię objuczony w łuk z kołczanem strzał, parę wygiętych noży, bukłak z wodą oraz niewielką torbę, w której trzymał zasuszone mięso, linę i kompas, który nadal jeszcze pokazywał mu północ. Na szyi zwisała mu maska gazowa zaprojektowana tak, aby przylegała do jego twarzy na wypadek, gdyby kolejna radioaktywna chmura zamierzała napełnić powietrze radioaktywnym kurzem.
Niestety, Gepard nie miał wykrywacza promieniowania, a jedynie instynkt, który podpowiadał mu przy każdej burzy piaskowej, że lepiej założyć maskę, niż później dogorywać na skwierczącej pustyni pełnej dziwnych wybryków natury, niżeli bezdennej pustki. Zmierzał ku osadzie zbudowanej z zardzewiałych blach i złomu, która zwała się Eteba. Było to jedno z większych skupisk, w której żyli zwierzoludzie, a na domiar tego istniała całkiem nienikła szansa, że znajdzie tam zatrudnienie, jak na najemnika przystało. Gepard przystanął na chwilę, by poprawić na sobie kamizelkę, po czym ruszył w dalszą podróż z zachowaniem szczególnej ostrożności. Na piasku bowiem zobaczył tropy oraz żłobienia świadczące o tym, iż na umownym trakcie, którym zmierzał, jechał wcześniej wóz. Trudno było określić, czy wykorzystywał siłę pociągową jakiegoś zwierza, czy jego serce było mechaniczne, wypełnione tłokami i innym skomplikowanym badziewiem, które nierzadko rozpadało się po dłuższym czasie użytkowania. Lazarius przeczuwał, iż niedługo natknie się na zgliszcza, nie pomylił się. Nie dalej, jak po przebyciu pół godziny drogi, zobaczył pobojowisko. Wóz napędzany mechanicznym sercem był zniszczony i podziurawiony. Wkoło leżały cztery ciała, które należały do mysich kupców. Każdy z nich był już obszukany, a wszelkie cenne kosztowności w postaci wody, prowiantu i srebrnych monet zabrane. Podchodząc do zgliszczy, Gepard zmrużył oczy, obszukał truchła, upewniając się, że nie mają absolutnie nic kosztownego, po czym wznowił swój marsz. Jak wywnioskował ze śladów i zmasakrowanych szczątek, które zostały spalone niemalże na popiół, zapewne za sprawą benzyny, łupieżcy nie chcieli zostawić nawet mięsa po sobie i zastosowali taktykę spalonej ziemi. Wydarzenie to musiało być dość świeże, gdyż wiatr nie zatarł licznych śladów stóp i opon pojazdów, które prowadziły wprost w kierunku Eteby. Do niej zaś Lazarius dotarł, gdy słońce poczęło chylić się ku zachodowi. Przekraczając przez bramę, został jedynie zlustrowany przez psich strażników, którzy nie bardzo chcieli go zatrzymywać, jedynie spytali, skąd jest i jak się nazywa. W osadzie można bowiem było nosić przy sobie broń i jedynie rozpoczynanie burdy było wykroczeniem jako takim. Większość jednak stałych mieszkańców nie posiadała broni poza nożami do krojenia mięsa i warzyw, które z kolei były produktem nawadnianych pól uprawnych z wód gruntowych. Obowiązek zdania broni obowiązywał jedynie podczas wchodzenia do domów i przybytków, a od tego byli już inni strażnicy.
Wchodząc do baru o dumnej nazwie S. Ławojka, Lazarius zdał broń u wartownika, po czym wkroczył do środka. Jego ekwipunek został umieszczony w worku i opieczętowany skórzaną metką, na której wcześniej napisał swoje miano. Tymczasem, kiedy już był wewnątrz drewnianego przybytku, zobaczył spore chmary szczurów, które pomrukując do siebie zrzędziły o niezwykle małej pensji w srebrnikach i że jedyne co mogą z nią zrobić, to przepić. Podchodząc do lady, jedynie parę osobników zerknęło na niego ukradkowo, a szybko zaniechało tej czynności, pogrążając się we własnych problemach i zmartwieniach. Gepard zamówił piwo pszenne, zaś barman w postaci Rysia nalał mu jego oczekiwaną kolejkę i wziął za swoją usługę srebrnik. Hej, czemu taka markotna mina? Spytał kot z bokobrodami, czyszcząc używane i oddane szklanki i kufle. Nie dalej jak parę mil stąd ktoś zaatakował karawanę kupców. Myszy zostały spalone, dobytek zabrany, powiedział Gepard. Nic nadzwyczajnego. Wkoło jest dużo rzezimieszków, którzy czyhają na takie łupy. Jak cię zwą, podróżniku? Lazarius, jestem najemnikiem. Jest tu jakaś robota, która by pasowała do tego fachu? Obawiam się, że trudno by ją tutaj znaleźć, odparł barman. Strażnicy pilnują pokoju, rolnicy uprawiają przy nawadnianych polach. Czasem zdarzy się jakiś wypadek, ale na ogół najemnicy nie zostają tu długo. Lazarius popatrzył na niego spode łba, co stropiło nieco właściciela lokalu. Czyli mówisz mi, że najlepszą opcją tutaj jest praca na polu? Wydaje mi się, że to jedyna opcja. Może komendant miejskiej policji by miał parę zleceń dla ciebie. Ostatnio słyszałem, że na południu od osady w kopalni był jakiś wypadek. Górnicy wydobywający granit zostali przysypani i nijak nie mogą zostać wygrzebani. Zapytaj komendanta o szczegóły, on będzie na pewno wiedział, jak się sprawy mają. Niebieski drewniany budynek, nie pomylisz z niczym innym. Lazarius dokończył pić swoje piwo, po czym wymaszerował z S. Ławojki i odebrał worek ze swoim ekwipunkiem. Wysupłał swoje narzędzia i objuczony nim jak wcześniej począł iść w kierunku budynku o ciemnogranatowej barwie, który górował nad innymi chatkami. Podchodząc do drzwi, zapukał dwukrotnie, po czym kiedy usłyszał szczeknięcie. Wejść! Wkroczył. Budynek był przestronny, jednak nie pozbawiony metalowej konstrukcji z nad wyraz dobrze utrzymanymi, niezardzewiałymi kratami. W centrum tego wszystkiego siedział pies o czarnej sierści, rasy najprawdopodobniej owczarka niemieckiego. Czego chcesz? Warknął od niechcenia, przebierając palcami po blacie swojego biurka.
Słyszałem, że jest robota tutaj dla najemnika. Tutaj nie najmujemy tułaczy do plądrowania. Sprawdź na północy, czy ciebie nie szukają. Nie tutaj! Powiedział gardłowym głosem komendant. Słyszałem, że w pewnej kopalni przysypało górników. Mógłbym ich stamtąd wydobyć za odpowiednią opłatą. Pół mojego garnizona wydobywa te szczurze łachmyty spod kamieni, a ty chcesz to zrobić w pojedynkę? Cóż, pomoc połowy garnizonu też mi jest na rękę, przyznał Lazarius. Owczarek zamyślił się na chwilę, popatrzył na moment w kierunku jednej z cel, po czym uśmiechnął się. Niech ci będzie, ale nie pójdziesz sam. Widzisz to dziecko z irokezem za kratami? Lazarius spojrzał w kierunku, w którym pokazywał policjant. Nazywa się Czatka. Wie, jak przeciskać się przez małe szczeliny, choć dar ten wykorzystuje głównie do kradzieży jedzenia. Siedzi tu już od tygodnia i dziś kończy się jej czas odsiadki. Słyszałaś, mała? Krzyknął, jakby miało to zadziałać na dziecku ulicy jak pobudka. Istota za kratami jedynie patrzyła niemrawo, mętnym wzrokiem, po czym niechętnie zbliżyła się do krat. Ha, ha! Pracę możecie zacząć od zaraz, minus czas trasy, jaka zajmie wam, by dojść tam. 50 mil na południe to żaden wyczyn. Powiedział czarny jak smoła owczarek, podchodząc do krat i uwalniając swojego więźnia. Czatka podeszła do Lazariusa, jednak nic nie powiedziała. Najemnik ponaglił ją gestem ręki, dając znać, iż czas, by opuścili to miejsce. I wyszli. Jednak kiedy byli na zewnątrz, dziewczyna błyskawicznym ruchem sięgnęła do torby Lazariusa. Ten złapał jej rękę w momencie, kiedy wyciągała z niej suszone mięso. Jestem głodna, burknęła wymownie. Jeśli chcesz, pójdziemy przed robotą na rynek, by coś zjeść. Nie dokończył. O, proszę, jaki szarmancki. Posłuchaj no, cieciu, nie znasz mnie. Taki wielki gość jak ty pewnie nigdy nie musiał walczyć na ulicy, a już na pewno nie przymierał z głodu. Puść mnie, albo zajebie cię. Nie dokończyła. Lazarius palnął ją z pięści w policzek. Ta upadła i nim zdążyła oprzytomnieć, już miała związane ręce powrozem od strony pleców, a na szyi zagościła pętla. Lazarius schował suszone mięso do torby, po czym szarpnął, aby jego niewolnica podążała za nim. Ta niechętnie musiała przyjąć do faktu wiadomość, iż na razie nie poderżnie mu gardła, ani nie wypruje flaków, uciekając ze swoją zdobyczą. Wprawdzie nigdy jeszcze nie zabiła, ale nie posiadała już żadnych hamulców, by w obronie własnej do tej czynności się uciec.
Lazarius zakupił na targowisku 3 szaszłyki suszonych skorpionów, po czym wymownie dał swojej służebnicy do zrozumienia, iż lepiej, żeby to zjadła. Czatka niechętnie zgodziła się na to, jednak głód tak bardzo jej doskwierał, iż jadła z przysłowiowej ręki, nie starając się gryźć palców jej właściciela. Następnie owa dwójka wyszła i udała się na południe do kopalni, gdzie ich praca dopiero miała się rozpocząć. W połowie drogi natknęli się na niewielką oazę, która miała wprawdzie wokół siebie dużo trzcin i parę palm, lecz żadnych kokosów. Tam, kiedy Lazarius uzupełnił swój bukłak wody, a czatka zaspokoiła swoje pragnienie, zatrzymali się. Gepard rozpalił niewielkie ognisko z uschłych trzcin i wyschłej trawy, aby mroźne noce nie wychłodziły ich ciał. Mam spać tak skrępowana? Spytała niewolnica, mierząc swojego właściciela wzrokiem. Nie ufam ci. Nie po tym, jak próbowałaś zwiać z moim zapasem żywności, odparł zapytany. W odpowiedzi kotka z irokezem jedynie padła na piasek, po czym ułożyła się w doskulonej pozycji. Nie dalej jak po pół godzinie poczęła chrapać. Lazarius przypatrywał się jej z blasku płomieni, jednak przez całą noc nie zmrużył oka w przekonaniu, iż jego zdobycz po prostu by zwiała. Przysnął jednak na godzinę przed wschodem słońca, a kiedy się ocknął, dziewczyny już nie było. Przeklął w duchu. Na szczęście tropy aż nazbyt dobitnie świadczyły o tym, gdzie się udała. Już chciał zrezygnować w zupełności z szukania jej, gdy usłyszał coś jakby krztuszenie się metalowego serca maszyny. Wbiegł na wydmę, po czym jego oczom ukazała się scena dość niecodzienna. Czatka uciekała przed opancerzonym wozem, zaś na jeżdżącej maszynie zawodziła grupa szczurów, mając za swój oręż tasaki i włócznie. Lazarius wyciągnął łuk, złożył się do strzału, po czym wypuścił strzałę. W chwili, w której zobaczył, jak jeden z rzeźmieszków zeskoczył z powozu, zaatakował swoją ofiarę, która się przewróciła. Strzała przeszyła jego bark, przez co szczur padł rażony bólem. Już miał się schronić za samochodem, który zatrzymał się, gdy druga strzała przeszyła jego gardło. Towarzysze wylegli na zewnątrz, zbierając przy okazji ze środka pojazdu tarcze, po czym ruszyli na łucznika. Kiedy byli nie dalej jak 10 metrów od niego, gepard ukląkł, złożył się i wypuścił w szybkim odstępie czasu 3 strzały, które zatopiły się w każdym z kolan zbójników. Ci jęknęli, słaniając się i próbując wstać. To jednak niewiele dało. 3 kolejne strzały uśmierciły ich, przebijając serca.
Lazarius odczekał chwilę, aby mieć pewność, iż żaden z nich podczas odchodzenia na tamten świat nie zamachnie się i go nie zrani, po czym począł wyszarpywać strzały z ich cielsk. W tym czasie czatka dobrała się do jeżdżącej maszyny i próbowała uruchomić jej skomplikowany mechanizm, by stąd odjechać. Machina jednak nie drgnęła. Kiedy zobaczyła, że Lazarius podchodzi do niej, szybko wyskoczyła z auta i biorąc nóż, który leżał w samochodzie, poczęła machać nim, by utrzymać swojego ciemiężyciela na dystans. Nic z tego! Nie pójdę do kopalni, by tam szczeznąć! Pójdziesz tak czy inaczej. Mam użyć łuku? Nie zranisz mnie, póki jestem ci potrzebna. <laughs> Potrzebna? Parsknął gepard. Zaraz możesz być niepotrzebna. Co wybierasz? Śmierć tu i teraz, czy podjęcie się pracy i szansę na przeżycie z tego całego gówna? Lazarius nie żartował ani nie kłamał. Miał serdecznie dość oporów, jakie stanowiła czatka, i napiął łuk gotowy do strzału. Niewolnica z przerażeniem popatrzyła na niego, nie wiedząc co robić. W końcu upuściła broń i uklękła z rękoma na głowie, co zmierzwiło jej irokez. Skoro już mamy to za sobą, chodź, pożyczamy metalową maszynę, odparł Lazarius, przewieszając łuk przez ramię i chowając ostatnią strzałę wyrwaną z gardła szczura. Niewolnica posłusznie poszła za nim i wsiadła do zardzewiałej maszyny. Najemnik odpalił silnik, po czym pojechali ku kopalni. Sama podróż zajęła im nie dalej jak 20 minut, podczas których oboje milczeli. Zajechawszy na miejsce, zobaczyli niewielki bazar, który przerobiony był na szpital polowy, po czym, wychodząc z pojazdu, udali się do zasypanych w kopalni. Zabrawszy latarnię naftową, poczęli schodzić korytarzem w dół, mijając rozwidlenia, o jakich wspominali ocaleni z kopalni. Ponoć grupa 12 zajęcy była nadal pogrzebana w dolnej odnodze, najdalej wysuniętej w głąb. Kiedy tam dotarli, zobaczyli oświetlane blaskiem ich lampy gruzowisko. Wiesz, co robić, powiedział Lazarius. Czatka przełknęła ślinę, po czym zaczęła przeciskać się pomiędzy szczelinami, znajdując przejścia, które dla Lazariusa byłyby niemożliwe do przebycia. Znalazłszy się w jakiejś większej wnęce, krzyknęła jedynie: światło! Lazarius zatopił swoje ramię w szczelinie, podając jej źródło światła. Czatka była sama, odseparowana od swojego nowego właściciela. Już myślała, aby wykorzystać tę szansę do ucieczki jakimś bocznym wyjściem, kiedy usłyszała chrząknięcie.
Wynajdując przejścia przez szczeliny, dojrzała przywalonych gruzem robotników. Są tutaj, cała czwórka. Gdzie reszta? Zawołał Lazarius. Nie! Chciała powiedzieć coś więcej, lecz w tym momencie zamarła. Tuż nad nią wisiał wielki jak dwa samochody pająk, który nie czekając zaatakował. Czatka uchyliła się błyskawicznie i w przypływie desperacji strzaskała lampę o głowę pająka. Kreatura jęknęła, gdyż płomień zapalił naftę, która wylała się na tkające sieci monstrum, a to stanęło bardzo szybko w płomieniach. Światło ognia było tak jasne, iż oświetliło całą pieczarę, w której znajdowali się zajęczy robotnicy. Część z nich była już martwa, wyssana z organów i zapleciona w kokony. Czwórka jednak pomimo dotkliwych ran nadal żyła. Lazarius widział przez szczelinę, jak wielki pająk próbuje odpędzić od siebie ogień. Wyszarpnął łuk, wycelował i wymierzył. Wypuścił strzałę. Ta przecięła powietrze i zagłębiła się w jednym z oczodołów pająka. Potem druga i trzecia. Wszystkie wbiły się gdzieś w głowę wielonogiej kreatury, aż w końcu pająk zamarł i znieruchomiał. Płomienie nadal paliły truchło, zaś jeden z górników podał czatce swoją latarkę, która przystawiona do płomieni zabłysła nowym światłem. Nie ruszajcie się stąd, zaraz będzie tu pomoc, powiedział Lazarius. Musicie jednak zostać na chwilę w ciemnościach, jeżeli nie macie więcej lamp. Górnicy zgodzili się. Czatka niechętnie podała lampę Lazariusowi, ten zaś w te pędy pobiegł na zewnątrz kopalni. Po pół godzinie powrócił ze zdrowymi i gotowymi do rozłupania głazów robotnikami. W parę chwil później ranni robotnicy zostali wydobyci, a przejście w kopalni udrożnione. Wychodząc, Lazarius dowiedział się, iż górnicy przez przypadek natrafili na norę wielkiego pająka i kiedy kopalnia została zasypana, większość po odgruzowaniu większości korytarzy była zajęta leczeniem ran swoich towarzyszy, których przysypało podczas nocnej zmiany. Ostatecznie Lazarius wraz z rannymi powrócili do miasta, gdzie przywitał ich zdziwiony komendant. A wy co tutaj robicie? Wracamy z wykonanej roboty, powiedział Lazarius, niechętnie mierząc go wzrokiem. Roboty? Dobre mi sobie. Nigdy nie powiedziałem, że za cokolwiek ci zapłacę, najemniku. Lazarius skrzywił się. Faktycznie zapomniał uzgodnić wysokość swojego wynagrodzenia, jednak nie spodziewał się, że ktoś tak wysoko postawiony w mieście go okpi. Zezłoszczony jedynie burknął gardłowo i już miał odejść, kiedy to oparzeni górnicy zatrzymali go gestem ręki. Masz tu nasze srebrniki. Mamy niewiele, ale starczy łącznie na tydzień pobytu tutaj. Bezpiecznej wędrówki, nieznajomy, powiedział jeden z nich.
Czatka nie bardzo chciała zostawać w tym towarzystwie, już miała się udać, by wieść życie po swojemu, kiedy Lazarius zatrzymał ją, kładąc swoje ramię na barku. Dokąd to, niewolnico? Czatka spojrzała na niego wymownie. Przypuszczam, iż chcesz się stąd wyrwać, a przynajmniej żyć godnie, a ponieważ pracowaliśmy razem, sugeruję, iż dam ci połowę srebrników, jakie otrzymałem. Bierz. To mówiąc, rzucił woreczek z odliczonymi wcześniej przez siebie monetami, po czym dodał. Jeżeli chcesz podróżować ze mną już jako wolny człowiek, będę na ciebie czekał przy północnej bramie, tuż przed wschodem słońca. Jeżeli się nie zjawisz, wyruszę sam. Czatka pokiwała ze zrozumieniem głową, po czym udała się w swoją stronę. Następnego dnia, tuż przed świtem, Lazarius czekał na swojego kompana. Słońce wschodziło, jednak nie było widać ani śladu po czatce. Być może rozpłynęła się w mroku osady, by nigdy nie powrócić, a być może została zabita w jakiejś obskurnej alejce. Takie przynajmniej myśli posiadał Lazarius, kiedy zaczął powoli iść ku wschodzącemu słońcu. Nagle, nie spodziewając się niczego, usłyszał. Poczekaj, idę z tobą! Scenariusz. Nieprawicz. Czytał Krystian Kieś. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.